Wszystkich Świętych to czas szczególnej zadumy. To kolejny raz, kiedy eksponat z Radomskiego Muzeum imienia Jacka Malczewskiego pojawi się w Watykanie. Przypominamy znanych mieszkańców Radomia i regionu, którzy zmarli w ostatnich miesiącach. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Wszystkich Świętych to czas szczególnej zadumy, refleksji i wspomnień. pierwszego i drugiego listopada wracamy myślami do tych, których już z nami nie ma. Dzień Wszystkich Świętych obchodzony jest w Kościele katolickim od dziewiętnastego wieku. Kościół pierwszego listopada wspomina nie tylko oficjalnie uznanych świętych, czyli beatyfikowanych i kanonizowanych, ale także wszystkich wiernych zmarłych, których życie nacechowane było świętością. Tego dnia, ale także w dzień zaduszny miliony Polaków odwiedza groby swoich bliskich. Na cmentarzach w całym kraju płoną setki tysięcy zniczy, pojawiają się świeże kwiaty. Podobnie było na dwóch największych cmentarzach w Radomiu, czyli na Firleju i przy ulicy Limanowskiego, gdzie pojawiły się tłumy. Czas Wszystkich Świętych to okres szczególnej zadumy, refleksji i wspomnień. Nie zapominajmy jednak, aby tego dnia zadbać także o własne bezpieczeństwo, zwłaszcza na drogach, na których w ciągu długiego weekendu z pewnością będzie panował wzmożony ruch. To kolejny raz, kiedy eksponat z Radomskiego Muzeum imienia Jacka Malczewskiego pojawia się w samym sercu obchodów bożonarodzeniowych w Watykanie. Od ósmego grudnia do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku odwiedzający z całego świata będą mogli podziwiać szopkę bożonarodzeniową autorstwa Jarosława Rodaka. Szopka znajdzie się na placu Świętego Piotra.
Po zeszłorocznym sukcesie obrazu Jasełka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, który ozdobił świąteczne kartki ambasady R P przy Stolicy Apostolskiej, przyszła pora na wyjątkową polską szopkę autorstwa Jarosława Rodaka. Znajdzie się ona pośród stu najpiękniejszych szopek świata.
Już siódma edycja wystawy szopek z całego świata, które są prezentowane w kolumnadzie przy Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. W tym roku właśnie nasza mazowiecka, radomska, przygotowana przez Muzeum Jacka Malczewskiego w Radomiu szopka, bardzo szczególna, wyroby niemalże garncarskie, pięknie ukazujące tradycję Bożego Narodzenia w naszej ziemi.
Wystawa jest od ósmego grudnia do szóstego stycznia właśnie w Rzymie, tam przy Bazylice Świętego Piotra. O tyle jest to też wyjątkowe, że w tym roku akurat będzie to czas kolejnego roku jubileuszowego, a więc też i nadzieja, że pielgrzymi przybywający do Rzymu będą mieli okazję również i zobaczyć to, co jest owocem tutaj twórczości ludowej naszej ziemi.
Ta szopka to owoc pracy jednego z najwybitniejszych polskich artystów garncarstwa ludowego Jarosława Rodaka, który przez lata doskonalił swoje rzemiosło w Rędocinie, wiosce o bogatej tradycji garncarskiej.
Szopka, która pojedzie na jedną z ważniejszych wystaw, na międzynarodową wystawę Szopek Bożonarodzeniowych w Watykanie, składa się z czternastu elementów. Jej główny element to stajenka z przedstawieniem świętej rodziny, z postaciami trzech króli, z postaciami aniołów, pastuszków, a także dość sporą grupą, liczną grupą zwierząt.
Dzieła Rodaka charakteryzują się surowością i monumentalnością, szczególnie zauważalną w sakralnych motywach, szopkach, postaciach świętych i przedstawieniach Chrystusa.
Tu ekscelencja ksiądz biskup Marek Solarczyk zaproponował, że moglibyśmy przedstawić naszą szopkę. Szopka się zakwalifikowała do konkursu, mamy już podpisaną umowę i nasza szopka będzie nas reprezentować Muzeum imienia Jacka Malczewskiego, Radom, ale też i Mazowsze i diecezję radomską.
Autor szopki Jarosław Rodak w dwa tysiące czwartym roku otrzymał nagrodę imienia Oskara Kolberga za zasługi dla kultury ludowej, a dwa lata później stypendium Ministerstwa Kultury.
pierwszego listopada to dzień, w którym odwiedzamy groby krewnych, przyjaciół i znajomych. My przypominamy znanych mieszkańców Radomia i regionu, którzy zmarli w ostatnich miesiącach.
Dobra wiadomość dla mieszkańców Starej Woli Gołębiowskiej. Podczas poniedziałkowej sesji otrzymali oni zapewnienie, że najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku pojawi się tam nowa nawierzchnia drogi. Powstanie także chodnik wzdłuż jezdni.
Droga zostanie wykonana w ramach budżetu miasta, natomiast budowa chodników jest przewidziana z funduszy w ramach Polski Wschodniej. Obydwie inwestycje będą realizowane dwutorowo. Nie ma możliwości wykonania najpierw jednego zadania, a potem drugiego. Pełna dokumentacja i projekt już jest. Budowa ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a zakończyć w dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Duża inwestycja, duża inwestycja, bardzo ważna, newralgiczna z punktu widzenia bezpieczeństwa.
Realizowana.
Ja bardzo chcę podziękować radnym Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego, pani Annie Kotkowskiej, panu Jarosławowi Kosiorowi, bo to oni przyszli do prezydenta i to oni tak naprawdę w tej sprawie bardzo mocno lobbowali.
Według szacunków cała inwestycja będzie kosztowała około dwunastu milionów złotych.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!